Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić fiflaka. Oto jedno pomocnicze ćwiczenie. A teraz powiem Wam kilka zasad, które stosuje się podczas robienia fiflaka. Gdy zrobimy już rundaka, to wtedy lądujemy na palcach, wybijamy się z nich z całych sił, kolana ciągniemy do klatki i ręce wychylamy w tył nad głową. I wtedy może, wtedy ręce lądują na ziemi, nogi ciągniemy dalej do dołu i wtedy wylądujemy na, no, na nogi i zrobimy wtedy właśnie fiflaka. A teraz zademonstruję. A teraz z miejsca. I na tym zakończymy filmik.